Green means go, not yellow. Release the beast, catch the flow. Green means go, not yellow. Release the beast.
Jednym słowem sztos, tak mogę opisać targi 2025 Budma, grupa prace wykończeniowe, zrobiliśmy to, strefa testów, nowości, pokazy, mogliście zobaczyć nasze narzędzia, jak nimi pracować. Zapraszam wszystkich na kolejne targi i przychodźcie, bo to jest świetna sprawa. Pozdrawiam Was serdecznie.
Byliśmy na Budmie pierwszy raz po 20 latach na stoisku grupy Prace Wykończeniowe. Nasi specjaliści pokazywali odwiedzającym nasze stoisko wykonawcom nasze ciekawe produkty do wykończenia wnętrz, w szczególności gładzie z grupy Finish, masy samopoziomujące oraz produkty do płytek.
Chciałem Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za tak liczną frekwencję, tak wielu odwiedzających. Mieliśmy okazję tutaj poznać i naszych grupowiczów, i nowe osoby. Mamy wspaniałych partnerów, bez których ta impreza by się nie mogła odbyć. No i cóż, zapraszamy na przyszły rok, na kolejną Budmę 2026 z naszym udziałem po raz szósty. Dziękujemy.
Dzięki, że byliście z nami w tym roku na Budmie. Byłoby Was naprawdę dużo, znacznie więcej niż rok temu i mam nadzieję, że w kolejnych latach zobaczymy Was jeszcze więcej. Fajnie było Was spotkać na ściankach pokazowych, że chcieliście testować nasze agregaty. Gdybyście chcieli sprawdzić je w boju na własnej budowie, piszcie na GPW, na pewno się odezwę i zadziałamy.
Kochani, dziękujemy Wam serdecznie za to, że tak licznie nas odwiedziliście na targach Budma w obecnym roku. Dziękujemy za wszystkie liczne pytania, za bardzo kreatywny udział, za zdjęcia z delfinem, za malowanie wspólne, za udział w konkursach. Bardzo się cieszymy z Waszej obecności i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie w przyszłym roku.
Means go, not yellow. Release the beast, catch the flow. Lose control, go high, go low. Release the beast.
Tegoroczne targi Budma już się kończą. Dziękujemy serdecznie za liczne przybycie. Prezentowaliśmy szereg nowości. Dziękujemy, że byliście razem z nami. Zadawaliście same praktyczne pytania, które na pewno posłużą nam do tego, aby tworzyć jeszcze bardziej dokładne, bardziej funkcjonalne i przede wszystkim bezpieczne lasery. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy.
Catch the flow. Green means go, not yellow. Release the beast, catch the flow. Lose control, go high, go low. Release the beast, catch the flow.